Witajcie kochani, dzisiaj z Dominikiem zaprezentujemy Wam grę sensoryczną. Jest to podstawowa zabawa sensoryczna, czyli ścieżka. Polega ona na tym, żeby przygotować dziecku kilka plansz, po których dziecko będzie sobie przechodziło albo będzie wkładało rączki. Zależy, na ile jest odważny. Możecie oczywiście zadanie wykonać na dwa sposoby, czyli albo z zakrytymi, albo z odsłoniętymi oczkami. Chodź Domiś, pokażemy, jak się przechodzi. Nasza ścieżka sensoryczna jest bardzo prosta i krótka. Składa się z trzech, właściwie czterech elementów. Pierwszy, no to stań tutaj, to jest ryż. Co to? Poruszaj nóżką. Poruszaj sobie nóżką. Nieugotowany ryż jest twardy. Nie jest to jakoś szczególnie nieprzyjemne dla dziecka, ale wywołuje ciekawe doświadczenie. Teraz tu drugi element. No chodź. Mąka. Tak, podniesiemy Ci nogawki. Mąka jest delikatna, możemy przysypać jeszcze nóżki, tak?
Nie.
Nie? <laughs> No tak, będą brudne. Ale to nic nie szkodzi, bo wchodzimy do trzeciego elementu, czyli woda. Możecie zrobić dwa rodzaje tutaj wejścia. Możecie albo zrobić ciepłą, albo zrobić zimną, co również będzie zaskoczeniem. I czwarty element, puchaty ręcznik albo szmatka czy ścierka. Po pierwsze, do której się wytrzecie. No i jeszcze raz przejdziesz. Proszę, możesz przejść jeszcze. Do którego przejdziecie, dam Ci rączkę. Albo po prostu jako kolejne doświadczenie sensoryczne. Kolejną zabawę, jaką Wam proponujemy, to kręgle, które możecie zrobić samemu w domu. Do zrobienia kręgli potrzebujecie butelki po napojach plastikowych, piłkę i odrobinę wody. Jeszcze raz. Do każdej butelki, żeby nie było aż tak łatwo i żeby się nie przewracały pod wpływem powietrza, nalaliśmy odrobinę wody na dnie, około centymetr od dna, tyle jest wody. Butelki ustawiamy, dziecku dajemy piłkę i cieszymy się kręglami. Pokaż mi, jak ładnie stoisz. Brawo! Życzymy Wam powodzenia i dobrej zabawy.